Ser! Nie ruszamy się, przeczytajmy sobie na spokojnie.
Tak, flagę chyba można wywołtować tylko.
A i sera trzeba dać większą tą. Większą kurwa cooldown, bo ja to już wiem. O ból jest zły.
Dobra, już, już.
Tak, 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 tak. Kurwa. Dostałem shielda będąc serem. Dobra, jestem kurwa O P. Medyk dał... O kurwa, medyk nie żyje. Właśnie straciłem shielda. Ja pier... To się nacieszyłem. Ktoś mi zajął medyka. Kubox. Kurwa, daj się sprawdzić. No. Aaaa! Dobra, wkurz mnie. Kubox, kurwa, błagam. Aaaa! Kubox jest zielony, Kubox jest dobry. Buli jest zły. Kubox dobry, Buli zły. Zwierzak wpadka. Oni na pewno są killerami. Buli kurwa zły. Nie zabijaj mnie. Ja ci pilnuję, Kubox. Ty... O, zwierzak. Dobra, wyłączony. Zajebiście. Jeszcze kogoś sprawdzę. Zachę sprawdzę. Ja p... Ja p... Angela jest dobra. Kubox jest dobry. Buli jest zły. A może nie? Jeszcze nie. Ja p... padli na naszych oczach. Tu chyba jakaś bomba poszła, albo chuj wie co. <gasps> Wiem co poszło. A chuj wie co poszło. Mogli być twinsami. Bliźniacy umierają razem. Ale oni jakoś tak... Czekaj, jeszcze sprawdzę jedną osobę. Dobra, no i rak. I dobra, ktoś zreportował.
Gdzie leżą ciała?
Hu?
Ej, jak Romeo i Julia!
Ej, ja się... Ja się mijałem przed chwilą z wpadką, co jest?
Dobra, kurwa, widziałeś... Yy,
Ciało...
No, no.
No?
Widziałeś, co się Kubox odjęło?
Y, ta, dwa ciała. No.
Dwa ciała padły.
Cia...
No.
Ale tak bardzo blisko siebie.
E...
Jakby kurwa...
Ale co ty gadasz?
No tak, tak.
Co ty gadasz, jak ciało leży na... Tam gdzie się te kompsy naprawia? Jak jest ten alert, żeby taski można było robić.
Tak, no to tam są dwa ciała.
I tam na kamerę.
Tak, tak, no.
To są dwa ciała?
No dwa ciała przecież
Dwa, dwa.
A,
padły, no.
Biegliśmy we czwórkę, Kubox, no.
bo ja na kamerach...
Ja i te dwie osoby i nagle jedna osoba pada, my się wszyscy zatrzymujemy i druga osoba pada. Tak jakby kurwa niewidzialny ktoś zabił.
Aha. Bo ja, ja byłem...
Troy, Troy padł dosłownie przed chwilą, bo ja byłem na Witalsach i nie żyła tylko wpadka i Zacha. Cofnąłem się na stół, żeby sprawdzić, gdzie kto jest i, i Troy jeszcze wtedy żył.
I patrzcie to, patrzcie to.
I jedna osoba jest na pewno w labie, w prawym górnym.
Bo ja...
No
Nie wiem kto, ale
A ty, Buli, gdzie byłeś?
ja biegłem na laba, bo chyba właśnie Kuboksa ciebie minąłem.
ktoś tam jest.
Mhm.
No i tam poszedłem na laby.
Bo ja to ciało na kamerach zobaczyłem, dlatego od razu pobiegłem zreportować.
Posłuchajcie mnie, posłuchajcie mnie.
A.
Posłuchajcie mnie. Chcę wam opowiedzieć, chcę wam opowiedzieć pewną historię.
Ono leżało na środku kamer.
Mhm.
No i raz i Buli są źli, Kubox i Angela zieloni, ja jestem kurwa serem.
Przerywa ci mikrofon, ku...
I no i raz źli, Buli i no i raz źli, Buli i no i raz źli, Buli i no i raz źli, Buli, jestem serem i mogę kurwa teraz się wyjść, ale mam wyjść Runda trwała tyle czasu, że przeskanowałem
Szumu! Lecimy! Wyłącz sobie bramkę szumu, było słychać. Aha.
Na kogo głosujemy?
Kuboksa, Angelę, Neurachta i Buliego. O, Buli, mojego, przy,
Ja nic nie zrobiłem.
Uuu!
mojego przyjaciela nigdy. Neuracht, kurwa, do piachu.
No Irak!
Lecimy.
Lecimy do Neurachta!
Buli, pamiętaj to, jak będziesz restaurację nową dawał.
A potem Bully.
Kto jeszcze? Kto jeszcze? Kto jeszcze?
Jaką
A no Irakta.
E, Bul, Buli i Neuracht, Buli i Neuracht.
restaurację nie rozumiem.
Jak najbardziej źli, jak najbardziej.
Bully, tak? Czy pierwszego...
I ja muszę tego sera z, znerfić.
Dobra.
Dobrze, też na siebie zagłosuję.
Taka runda. No, ja teraz umieram.
Okej.
G G, o siedem.
<laughs> Teraz takie.
Trzymaj się, Bully.
Wy...
G!
G G.
Teraz się okaże, że Jester, bo Jestera też pokazuje jako złego chyba.
O kurwa, bez kitu. Dobra, dobra. Sera trzeba znerfić. Ser jest za mocny, no nie? To trzeba to powiedzieć. Ser powinien zrobić tak, że możesz sprawdzić jedną osobę na rundę, no nie? Na zasadzie na, na, no, na to wyjście z tego. Bo tak to czat, ja mogę sobie co pięć sekund kogoś, znaczy co pięć sekund nie, ale co dwadzieścia sekund sprawdzić.
Biego ja zacząłem spie...
Wygłosujcie mnie.
Co?
Aha.
Kupok wejdź!
Dobra. Wygłosowuję Buliego, a ja Sira znerfię.
Czyli Bully teraz. Mhm.
Bo teraz ma Sir zrobione to, że co dwadzieścia pięć sekund może kogoś sprawdzić, to jak runda trwa dwie, dwie minuty, to ja sobie sprawdziłem.
A jesteśmy pewni, że chcemy wywalać Buliego?
No właśnie, ja nie wiem.
Ale w sumie co ja
Przy,
Angela!
niby zrobiłem,
Angela!
przyjaciela,
nie?
Ta, ja go znerfię, ja go
przyjaciela.
Możecie mnie na początku, nie że
znerfię.
Nie no, ja...
jestem jesterem, tylko serio, najpierw mnie wy...
Angela!
Glitch i powinien na zielono, żeby zmylić trochę.
No on może być testerem, nie?
Zaraz to zmienimy, no nie?
No
Zaraz to zmienimy.
A jest mało fragów.
nie.
No dobra, no nie wiem, no ja zagłosowałam, no mogę zagłosować na Buliego, ale czy to dobry pomysł?
Kocham was, jesteście w tacy super.
Nie.
Angela, nie wprowadzaj tu kurwa zmian żadnych.
No.
O, dobra, to
O,
No dobra, był
teraz...
Sewą!
serem.
Dobra, ja wierzę.
Zwierzak jest killerem!
Buli go chyba ostatkiem sił.
No
Dobra, Bully jest glitchem.
Mm-hmm.
teraz można, no przyznał się, że
Tak, no.
Walnął go, walnął go, no.
serem.
Co za sz...
A to ciche, co?
No brawo, brawo.
Czy jak powiedzieli przecież.
Unlucky. A wiadomo do kiedy jest ten deal, czy nie możesz mówić? Nie, tam są niektóre rzeczy z N D A-ką, tak jak właśnie y, kwoty i długość deala, no nie? Mogę, znaczy ja nawet nie wiem, czy ja mogłem powiedzieć, że na sto godzin jest, ale ch- powiedziałem, nie? Bo to jest akurat ukryte, bo jak ludzie sobie negocjują kontrakty, to my dostaliśmy, wiecie, z Merganim dłuższy kontrakt niż inne osoby i jakby oni chyba nie chcą, żeby ludzie używali argumentu ta, a tamci dostali na tyle, wiecie o co chodzi, no nie? Ale no, trochę sobie posiedzimy. <laughs> Więc, więc na chillku. Muszę zrobić taski. Jako ser nie robiłem żadnego taska, bo jestem serem, widzowie. Pozdrawiam serdecznie. Ach, czyli na rok, czyli trzy, czyli trójka, czyli trójka. Mhm. Czyli trójka. Czerwony, żółty, niebieski, różowy, pogo. Czyli siedem. Wczoraj ja mówię tak, nie wiem, czy to się stanie. O, czyli dwa, czyli dwa, czyli dwa. Dobra. <laughs> Ale powiem wam, że Zacha to jest taki altruista.
Okej.
Widziałeś ten Kubox?
Ja, ja, ja do Zachy tak. Zacha, słuchaj, jak co trzeba, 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 ty mi powiedz. Odpal, kurwa, nie wiem. Zrób coś, ja ci, wystaw mi fakturę, nie? Za pomoc. Ja jest bardzo doceniam, nie? A on tak, nie, nie. Ja to robię hobbystycznie. Na luziku. Ja p...
Ale Angela po lewej stoi.
Ej.
E,
Aż mi głupio.
Wiecie, co jest chore?
Moim zdaniem
Bo ja, ja wiem, w jakiej jestem sytuacji.
Obiad mu postawię czy coś, nie wiem.
to zwierzak.
Mam zwierzaka impostora i Kuboksa Jestera. Więc jedyne, o co się mogę...
No to wygłosujcie mnie!
Angela!
Jedyne, o co cię mogę, Kubox, prosić...
Mnie!
Kubox.
Mnie wy...
Zwierzaka. Tak, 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 wiesz, to jest zwierzak.
Kubox, Kubox, Angela, Angela stoi, Angela stoi.
Mnie! Ale ja przegram, jak, jak ja przegram. Nie, no ale jak ja przegram, ja wy... Czy, yy, wyrzucimy Angelę czy zwierzaka, wyjdzie mnie, okej?
Nie chcę na nikogo głosować, tylko na siebie. Zwierzak nie może zagłosować na Kuboksa.
Kubox, proszę cię,
No,
Angela wie, że
Kubox,
wypierdolmy
jest
nie, proszę
zwierzaka
Angela,
wy... mnie!
dla mnie.
Angela po lewej stronie.
Kubox, proszę cię, uwierz mi.
Ja!
Wypierdol zwierzaka.
Angela po lewej stronie.
<laughs> Angela pola...
No kurwa, ty trollu je...
Yes!
Czemu?
Kubox jest najgorszym jesterem. Brat krzyczy, żeby go wygłosować. Co za debil.
Dzięki, Kubox!
No ja pier...
Wejdź górą. Kurwa. Kubox jest jesterem i był na zielono, ta... No i jestem teraz jasniczem. To kurwa nieźle. Dobra, zapierdolimy widzowie z taskami. Lecę. <laughs> To sobie znerfiłem.
Hmm.
Jakaś dobry jammer potrzebuję do tego. Ale jammer. Muzyka ze speedrunów Dreama. Ej, ale szczerze po speedrunowałem sobie Minecrafta na Kicku. W sensie nie jeszcze dzisiaj, bo ja nie mam tego setupowanego, tak ogólnie. Coś by siadło. A tam jakiś speedrunning sportowy, trochę się pouczyć, czasu jest. <gasps> O, dostałem tarczę chyba od Troja. Tak mi się wydaje. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Ty, zajebiście! Bo nie zabiją mnie impostorzy. Ej, dobra, żeby mi ten shield został. Ktoś tu był obok mnie? Kurwa, jakiś nurek. Gaz, gaz, gaz. No, zwykle było. Na to. I, pa i on teraz powie, kto mnie bił.
Okej.
Nie, nie.
Oho.
Jak coś mogę powiedzieć od razu?
Oho!
A poczekaj.
Mhm.
Troli... No, no, no.
Może ja powiem, bo y, ja byłam na kamerkach i Kubox... Kubox wydaje mi się, że kogoś zabił, albo to był
No.
Jakie na kamerkach?
Kubox, albo to był zwierzak.
Ja byłem na kamerkach, pogrzało się.
What?
He?
Co?
Ja wchodzę, ja wchodzę teraz do tego, do kamer.
A ja mogę zadać pytanie.
Dawaj, Zacha, kłótnia z wpadką, dawaj!
A, a no.
Nie no, przecież ja byłem na kamerach.
Tak, ja, ja z Angelą mówię tak, o, Angela, nie.
Show me, show me!
Uuu.
Dobra, wy tam wszystkie sigmy skleić p***. Co, pogrzało ciebie.
Tak jest.
Ja byłem przecież na kamerach.
Ja byłam na kamerach.
No ja byłem na kamerach przecież.
Ja byłam kolegą na kamerach, ale nie teraz, tylko piętnaście sekund temu, bo biegłam, jak gasło światło.
Drama związkowa.
A widziałam, jak tu upada, już nie pamiętam
Jak nie, na kolego przeszło.
Tak się kończą związki.
kto, bo się skupiłam na tym, że widziałam zwierzaka i Kuboksa i upadało ciało.
Bo my tak, bo my biegaliśmy
Znaczy, no
Nikt nie
razem, ale na pewno...
biegliśmy...
zreportował, ani jeden, ani drugi.
Na pewno nie, na pewno nie, nie ten.
A ja chcę zapytać, Kamilek, kto był przed chwilą koło ciebie?
Nurek albo kurwa to był zwierzak, tylko mi się wydawało.
Nie!
O!
No i nie ma Troja.
Zwierzak jest killerem! Bo, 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 bo! Zwierzak jest killerem, wiecie dlaczego? Ja już wam po...
Od wszystkich
Ja już wam, już wam powiem, co się stało.
Na Kamila Ewrona głosuję!
To jest zwierzak. Yy, Troy dał mi shielda i chciał się zapytać, kto był obok mnie, bo pewnie ktoś chciał mnie zabić, więc zwierzak wiedział, co się odpierdoliło, bo nie mógł mnie zabić. Tylko czekał, aż ktoś się jako ujawni jako medyk, ujawnił się Troy, zabił go, zwierzak jest killerem, pozdro, kur...
To be honest, mam teorię,
Dab, dab, dab.
A, ale Kubox
że
Kamil,
też jest,
zwierzak
Kamil, trafiłem.
poczekaj,
impostoruje teraz.
Kamil Ewron.
ale Kubox też jest, bo Kubox biegł za mną do przycisku, sprawdzał, czy
Kurwa, jak on będzie
No,
Nie
wcześniej poszedł na
jesterem,
biegłem.
przycisk, więc miał obsprawdzić
Ja
to jest już rip.
go,
stałem,
Kubox jest, szczerze.
także...
ja stałem pod y, drzwiami w lobby, ale nie biegłem za tobą.
Głosuj, głosuj na mnie, dawaj.
Nie, on teraz fejkuje bycie jesterem, żebyście się bali. Nie żyjcie w strachu.
To mnie wy...
Jest Kamil Ewron, jest.
Nie no, jak przegramy, to trochę beka, ale nie.
No beka, beka.
Na pewno nie.
Beka, Jester.
Nie, on, on nie jest.
Był ejectem! O kurde.
O!
Let's go.
Już czekałem, się załaduje.
Dobra, k***a. O której jutro wstajecie, czat? Nie zadawaj widzu tego pytania ludziom, bo będą, będzie męczennik moment. Ale dobra, napiszcie. Szósta, dziewiąta, ósma, o siódmej. Ja to powiem wam szczerze, ja tak nienawidziłem czasami chodzić do szkoły, że chodziłem później spać, żeby przedłużyć sobie dzień. Jakby nie chciałem zasypiać, żeby kolejny dzień mi się jakby nie rozpoczął. Bo tak mi się kurwa nie chciało. Że siedziałem do dłużej, żeby przedłużyć sobie dzień. Jakby, wiesz, nie, nie mam, to, to nie jest nielogiczne, ale robiłem tak. A, jest przewalone. A kiedy w ogóle wam się ferie zaczynają? Dobra. Ostatnie dwa taski. Tylko teraz już nie mam... Nie zaczynają P P W. Oj, najgorzej. Nie zaczynają. Pania z modem, Pogu!
Zacha nie żyje.
No.
No i raz biegłem z tobą większość czasu.
Gdzie ty byłeś ze mną?
No za tobą.
Gdzie za mną?
Zacha nie żyje i nie wiem, czy to, czy to źle.
E, w laboratorium się
W sumie może...
Ja w laboratorium Neurachta widziałem.
ten... Zacząłem biec za tobą.
On pewnie był
No, no, no i zacząłem biec za tobą.
I pobiegłeś za nim, nie?
jesterem.
A ja się zgubiłem i nie mogłem przejść.
Tak, jesteśmy... Znaczy nie wiem, gdzie jest ten Neurach, ale jest trochę elektryku.
Ferie trwają od czasu skończenia magisterki.
Więc raczej w tamtą stronę pobiegł.
No ja utrzymuję, że wydaje mi się, że to Kubox, ale chciałabym posłuchać waszych tu jeszcze debaty jakiejś, tak?
dwudziestego dziewiątego stycznia.
Publicznej.
No ja to nie chciałem cię zabić, tylko stałem tam rzeczywiście, ale nie biegłem za tobą.
Ja jestem clearem, bo mnie impostor chciał zabić, prawda?
To miłe.
I to już zostało udowodnione tutaj przez Troja. Więc ja sobie chilluję bombę.
Mhm. Czyli jesteś podejrzany.
Ten argument jest bo mógłbym być neutralem i też zabijać, ale nie jestem akurat, proszę bardzo.
A...
A ty wpadka co robiłaś? Gdzie byłaś?
Ez.
Ogólnie, gdzie jest ciało?
Y, ho?
Ale sam sobie obaliłem argument.
Ciekawe. A może ty wiesz, gdzie jest ciało?
Mam urlop w pracy.
Nie, no na adminie i zastanawiałam się, czy nie włączyć po prostu przycisku, bo już tyle czasu się nic nie działo, że to uznałam, że może pójdę zobaczyć, co się dzieje.
Drodzy widzowie, tą rundę gramy na stojąco. Rozprostowujemy kości. Wstałem, tylko mój monitor nie ma takiego tego, więc patrzę na monitor z góry i prawie go nie widzę, bo mi się kolory rozwalają.
I na adminie leżało, także no... Podejrzewam, że Zacha mógł być jesterem, więc tak żal.
Na spokojnie. Teraz widzowie, runda na stojąco.
No, szczerze mi pasuje nadal najbardziej Kubox, patrząc po tym, co się działo na mapie, ale nie wiem.
Rozprostowujemy się. Tak powiedział, żebym na siebie uważał i rozprostowywał kości, więc rozprostowujemy.
Chociaż jak ja robiłem taska na labie, tam i był Neuracht i Kubox. Neuracht przyszedł, popatrzył się troszeczkę na mnie i odbiegł.
Give myself goodbye.
Yy, Po co tam przyszedł, jak nie miał taska?
Co? Co ty? Ja kamerki sobie robiłem i odbiegłem teraz na lewo.
O!
Albo to był
Kocham was, widzowie.
W labie masz dwa razy.
Kubox.
Jesteście totalnymi
To Kubox.
No ja...
Kubox albo Neuracht.
czadami.
Mi się...
Znaczy ja,
Ktoś,
No, Kubox.
ale ja tylko
Tak
ja robiłem, ja
przebiegłem
mi się fajnie siedzi
robiłem tam
i pobiegłem za
z wami.
taska i ktoś
Jezu.
Neurachtem.
sobie popatrzył. No, ktoś sobie tylko przyszedł, popatrzył, poczaił się w lewo, czy
No tak.
Szefy.
nikogo nie, a może chciał mnie dziabnąć,
Szefy.
Dobra, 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 dobra.
nie wiem.
Znaczy, raczej bym miał...
Jest nas aktualnie pięć osób. Proszę bardzo.
Miałbym wizję jakoś.
Głosujemy na Kuboksa.
Więc w tym momencie ja bym na Kuboksa zagłosował.
O, Neuracht. Neuracht Made. Ja daję do Kuboksa. Ale pewnie jest bully.
Ja też.
Aha.
Ale to mój przyjaciel, więc nie. Dobra, nie chcę już mi się stać, zmęczyłem się.
Dziwne dodżowanie bana, ale okej.
Nie, to w ogóle nie to.
Nie!
Jest!
No.